Siema byki, zawsze na oriencie, pamiętajcie. Nie mi oceniać. Biorąc pod uwagę wysokość zarzutu, to mało. Przestępstwo po prostu się kalkulowało, opłaciło. Ale
Maszyny, nie maszyny, obstawianie totolotków, a różnych innych rzeczy. Narobił długów na sześćset tysięcy, który poszedł siedzieć.
Ale że był, on mógł zrobić, że no on był taki mądry i jednocześnie taki głupi. Dlaczego? Bo zaczął ten swój biznes e, samochodowy na początku, szło mu to nawet dobrze, potem się gdzieś podwinęło raz noga, gdzieś tam trafił na jakichś poznaniaków, e, cyganów jakichś, potem ktoś go znowu oszukał, zaczął e, wpadać w kłopoty, więc zaczął się podłapywać tak tymi zaliczkami, już tak nie na pewne samochody, gdzieś tam zaczął już kombinować.
Witam cię serdecznie, Danielu. A obiecywałem ci, no i masz wywiadzik, no. Mówię. Ale to będzie też z pożytkiem dla ciebie, no bo być może po tylu latach już nie pamiętasz, co się działo. No bo widzisz tutaj, mi świadkowie mówią, że było trochę inaczej niż ty mówisz. Że nie tak, że ty chciałeś zrobić wałek, tylko po prostu, no, wiesz, tu cię raz cyganie dojechali, tu poznaniacy, tu ktoś tam ten, no i po prostu tym chciałeś się odbić, nabrałeś zaliczek, no i się nie udało, no trudno, no kurde, ale ja nie wiem, dlaczego ty musisz zmyślać. Po co być Pinokio? Ta historia jest fajna, nawet chyba fajniejsza, kurde. Tutaj robiłem biznes, było świetnie, ale tutaj, tu ktoś wjechał, to, no to kurde. Nie, historia jest naprawdę dobra, ja nie wiem, po co ty zmyślasz, po co ty tworzysz jakąś fikcję, która jest... Robisz z siebie jakiegoś wielkiego bonzo, zarobasa. No szwagier powiedział też, że ty byłeś pusty bęben w pudle, no i wiemy dlaczego, no po prostu no. Kręciłeś biznesem, ktoś ci tam wałek wykręcił jeden, drugi, czy coś, no. Trudno, no, no życie, tak? No. Tak, tak się działo, no próbowałeś się odbić, się nie udało, no, no i cię zamknęli, no. No, Danielu, po co ty zaprawiasz?
No może to robisz nieświadomie, tak? Ale ja ci się postaram tutaj, żebyś miał, jak będziesz już, jak już piszesz ten testament, co tam mówisz, tą książkę, to ja ci tak pomogę, żeby ona była taka prawdziwa, wiesz. A nie jakaś taka, wiesz, że byłem Tiger Bonzo i coś tam robiłem. Nie, nie, nie. My się będziemy tam, ja tam patrzę fakty. O, właśnie dzisiaj to nawet możesz tam na Facebooku do mnie napisać, bo tam podam zaraz e, a adresik, na który napisać, to się mnie może zawsze spytać. Ty, bo słuchaj, no bo jak ja byłem tam, e, to zrobiłem tak, czy było trochę inaczej? No to ja ci wtedy mogę przypomnieć, no.